Czego? A, ten granat rzucił pewnie. O kurwa, jak on tu granat rzucił celnie. Wow. Niedobrze. Tamta strona była nieco taka. Tu są. Dobra, ale gość sam jest. Wkoło nikogo nie ma. Albo przesunęli się. Okej. Powiem tak, nie widzę przeciwników. Uwolnijmy go i spadamy. O Jezu! Kurwa! Ja pierdolę. Ciągle to jest takie promieniowanie kosmiczne. Dobra, spada mi to promieniowanie. Jest dobrze. A ty tutaj w ogóle coś miałeś? Co niesiesz? Nic nie niesiesz. Samotnik. Dobra, a ty masz ciągle co wszystko, no? Co ja tam ci dałem? Tak jest. Mam nadzieję, że nie zużyjesz mi za bardzo tej broni, tej snajperki. Tutaj były te promieniowania chyba. Cholera. Większe. Tak. Popadali tutaj. Niby jest większe, ale nie jest aż tak źle. A, nic nie mogę zrobić. Winchester, Winchester to bym wziął. Jeden z was to weźmie. Dawaj. Chodź, gościu. Weź sobie tego Winchestera, możesz używać. Pozwalam ci.
Смена магазина.
Szybciej się lecz, kurwa.
Меняю магазин.
Dobra, mamy cię. Egzohełm. Nawet jakbym teraz go założył, to było ok. Fajno. Ochrona promień od promieniowania słabsza. Minus 7. Okej. Potrzebny mi jest jakiś chłop, bo mam od cholery. Od cholery miejsca nie mam. Chodźcie tutaj podejść. Podejdź do mnie. Nie mogę podejść, ruszyć się nie mogę. Kurde. O kurwa, no. 30 tysięcy ten hełm kosztuje. A ten część egzoszkieletu także też dużo. Ale nie mogę podejść do niego. <laughs> Dobra. Zróbmy na razie tak. Ruszę się, jeszcze się nie ruszę. Teraz? Teraz się ruszę. Ty masz już pełno też, nie? Ale troszeczkę jeszcze mógłbyś ponieść. Nie jest aż tak źle jeszcze z tą. O Jezus, 13 kilo. Ta rama egzoszkieletu. Kombinezon użyteczny, dobra. Weźmiesz te ramię. Zestaw do rozbudowy kombinezonu. Kalibracyjne. Też ciężkie.
Czemu nie mogę tego przenieść? Aha, on już nie może. A ty? Ty możesz ponieść na pewno. Także poniesiesz to. To jest ciężkie w cholerę. Zestawy do rozbudowy kombinezonu kalibracyjnego. Tylko muszę pamiętać, żeby nie oddawać tych misji. Ciągle mam za dużo. To mi poniesiesz. Coś jeszcze? Naprawę pancerzy. No z tych rzeczy to takie dosyć to jest najcięższe. Tak. No weź to. No kurwa. Pstryk. I ty weźmiesz to. Hełmiak. To mówię, promieniowanie chemiczne to mi ten, dlatego ja muszę mieć tą maskę. Ona od promieniowania dosyć dużo tutaj oddaje mi. Hełmiak i do egzoszkieletu ci zostawię. I będziesz to niósł. To sobie zostawię. No fajnie, fajnie. Tutaj weterana załatwiliśmy. Ale już nie mogę nic tutaj innego wziąć. Dobra, spadamy stąd. Zapisujemy. I sprawdzimy teraz na mapie. Kierunek musi być jeden. Tutaj będę szedł? Nie, tutaj chyba nie. Ważna postać tutaj. Tutaj też jest dobre to miejsce, ale tutaj na razie nie będę się... Mógłbym tutaj zadania jakieś wziąć, nie? No dobra, wejdziemy tu, bo tu jest baza najbliższa. Tutaj pójdźmy tu. Nie pineska. Medyka? Nie, nie medyka. Dlatego tu. Pancerze polowe.
80 tysięcy mam, ale to trzeba rozważnie to wszystko robić. Tu nie ma takich rzeczy, co można by użyć do tej broni. Dobra. Tu mam do czyszczenia zwykłej, więc tutaj sobie mogę chyba użyć do tej. Tak. Ale 83% jest, także jeszcze 3% nie będzie się tutaj nic robić. Dobra. Poprawek nie. Robotę masz? Narzędzia podstawowe. No dobra, jakby były, to mogę ci przynieść, ale... Dobra, chwilę się tutaj drzemnę. Czy tutaj można robić tako? O, tu też za darmo. Też nie trzeba płacić. No to też dobrze. Dobra, tutaj by było ok. Jeśli chodzi o naprawę, ale nie mam zestawy narzędzi. Nie mam tutaj paru narzędzi. Ulepszenia. Także żeby naprawić to... Chociaż oczywiście nie chcę tego naprawić, ja bym wolał sobie broń naprawić.
Не нравится мне тут. Скорей бы назад.
Zestaw naprawczy do broni typu C. To jakbym miał zestaw naprawczy do broni typu C, no. A tu ktoś miał chyba. Czekaj, on tu chyba miał, co? No sprzedaż typu C. Aha, to zestaw tych. Typu A miał, dobra. A typu A to jest mała chyba ta broń. Mhm. To nie. Akurat to mi jest niepotrzebne. Dobra, w Kimado pójdę. Mogę tu pójść w Kimado? Tu mamy... Dobra, mamy emisję. Ale fajno, bo jesteśmy w środku, więc wszystko gra, można sobie spokojnie pogadać. Hej, Łukasz, chciałbyś odpowiedzieć mi o swoim życiu wolności?
Łatwiej zgodę zabijanie członków wolności. No i własnym terenie. No pewno nie ujdzie to na sucho. Wiemy, gdzie teraz kibluje. Pójdziesz tam, wyjaśnisz mu, że tak się nie robi. Zapłacimy ci za to, nie dygaj. Frakcja powinność, lokalizacja wysypisko. Czyli z powinnością miałbym coś tam wyjaśniać. Nie wiem. Gdybym był samotnikiem, to powinność to chyba mógłbym tutaj sobie coś tam, no. Dobra, ja muszę się kimnąć. Dajcie mi kimaczkę. Jest tu kimaczka w tym pomieszczeniu? Czy nie za bardzo? Tu chyba nie ma, co? To jest psioniczne, czy emisja normalna? To jest chyba zwykła. Ła, piękno. I bum, zaraz się zombiaki pojawią po burzy. Taki. Nieźle. Dźwięki. God damn it. Nieźle. Deszcz się rozpadał, wszystko naraz, pogoda. Pogoda szaleje. No dobrze, kończcie to. Ja chcę spanko iść.
Ох, сейчас бы толковый сейшн.
Pitu pitu to jeszcze nie potrzebuję pitu pitu.
Чтобы всем вставил.
Wykonano, dobra. Czy on tu miał towarzysz? Magazyn. A, tutaj nie ma do spania. Handlarz. Tu jest spanko. Spanko, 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 dupanko. Dobra, to idziemy tam. To już chyba ten czas. W sumie 12 godzina, ale... A ty co, się zablokowałeś? O, paru zabiło tutaj. To była emisja chyba normalna, więc tam ci giną, no.
Niech im zona lekką będzie. Nekrolog poległych ludków. Zestaw naprawczy typu C. Właśnie ktoś tutaj miał ten zestaw naprawczy typu C, więc tu na dole ktoś. Ty chyba tu miałeś, co? O nie, tutaj typu A miałeś tylko, dobra. Jakbym ci dał browara, to byś zaraz mi tutaj udostępnił, co nie? Pojmany przez... Aha, tutaj. Okej. Wioska kotów. A tutaj. Ty oni go łażą z nim? Ty łażą z nim. Przemieszczają się. Okej, to ja bym sobie tutaj wrócił. Więc wracamy. Chodźcie, chłopaki. Ja mówię, tak jak mówię, ja przy okazji robię zadania i przy okazji robię... Wracam w miejsca, gdzie potencjalnie mogę wziąć rzeczy do naprawy. To jest zestaw naprawczy typu C był, nie? Gdzieś, kurwa. Chociaż nie, chyba nie.
Ох, и страшно на белом свете жить. И зачем?
Tam chyba nikt nie miał czegoś takiego. Dobra, to nie. Idziemy w tą stronę. Tuż przy tym płocie sobie będę poruszał.